Okej, przeżyłem.
Powinno nas tu być.
Cicho.
No co ty nie powiesz?
Słyszałeś to?
Zachowaj ostrożność i bądź blisko.
Creepy.
Hej, gdy dotrzemy do światła, jak zabierzemy je do Bifrostu?
Wiedźma mogłaby w nie wejść,
Dobre pytanie.
Tak?
gdy została wyrwana z tego świata.
Aha, jak ja to przegapiłem?
Bardziej obchodził cię jej los niż nasz cel.
Ojciec!
Słuszna uwaga.
Cicho! Mam go! Użyj noża!
W sam środek. Sokole oko normalnie. Good job, młody. Wyrabiasz się powoli.
Mało brakowało.
Nie oddalaj się, chłopcze.
Nie musisz mi mówić.
A tu coś znajdę w ogóle? Nope. Dobra, nieważne, nie było pytania.
O, to takie lepkie.
That's so she said.
Kolejny!
Cofnij się!
Mam wrażenie, że trzeba było go nożem dźgnąć. Byłoby bezpieczniejsze. Co drzesz mordę?
Jesteśmy już blisko celu, ale bądźmy ostrożni. Rozumiesz?
Tak.
To jak cykady jakieś. Albo inne ćmy, albo inne muchy jeszcze.
Tam. Bądź gotowy, gdy upadnie. Będziemy musieli szybko uciekać.
Dobrze.
Ciekawe, jak bardzo wszystko się spierdzieli po drodze. Pewnie absolutnie wszystko, co tylko może.
Uwaga!
Run, bitch, run!
Stań za mną i ochraniaj boki!
Tak jest!
A, dobra.
Strzelaj,
Jak się przedzieram przez nich.
drogę! Skróć odstęp między salwami! Masz dużo celów! Będziesz trafiać!
Są wszędzie!
No, w sumie słuszna uwaga.
Przewagę! Skup się!
Auć! Ale sporo ich tu się zrobiło. Gdzie ja w ogóle idę? Dobre pytanie. A, dotąd szedłem, okej, dobra. Make sense. No, halo. I bąk! <clears throat>
Chłopcze!
Ale zaboli. Auć! Jaki cudem Kratos jeszcze sobie pleców nie złamał, to tego nie wiem.
Jesteś ranny?
Nic mi nie jest. Rany! Jak pięknie! Światło sprawia, że pojawia się cała świątynia. Jest jej źródłem. Chwila. Słyszę śpiew. Słyszę ją! Mówiłem, że ją słyszę! Myślisz, że tam jest? A! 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 To zabolało. Jakby mi się ręka zaczęła palić.
Zostań tu.
Ale chcę iść...
Zostań tutaj.
Może topór mu daj? O właśnie.
Używaj go tylko w ostateczności.
Dajesz mi swój topór?
Pozwalam ci go podtrzymać.
Pożyczam, pamiętaj. Będę się domagał zwrotu.
Prezent.
Ale i tak.
Let's go! Idziemy! To zdecydowanie musiało boleć. O, mam déjà vu.
Co to jest? Fej?
Ale prochy to mi oddaj.
Musisz wrócić. Zostawiłaś mnie samego.
Atreusie?
Z nim.
No trochę to było bolesne, szczerze powiedziawszy.
Ciągle gdzieś odchodzi. Nigdy go nie ma. Nie chce mnie. I to się nie zmieni.
To trochę nie do końca tak, że go nie chcę. Po prostu Kratos ma PTSD po stracie córki.
Nie znam go, a on nie zna mnie. I nie chce poznać. Jestem silny, jestem mądry. Nie jestem taki, jak sądzi. Wiem lepiej.
Abym z tym akurat polemizował, młody.
Nie rozmawia ze mną. Nie uczy mnie. To powinno spotkać jego. Słyszysz mnie? Jego, a nie ciebie.
Au! No chyba gorszych rzeczy od syna usłyszeć nie można.
Wcale tak nie myślę.
No to po co tak mówisz?
Po prostu chcę, by był lepszy. Wiem, że może. Więc jeśli on spróbuje, to ja też. Ale jeśli nie, to proszę wróć. Wiem, że gdzieś tam jesteś.
No trochę sadek, nie powiem. Ale trochę prawdy w tym jest, co on gada. Nie da się temu zaprzeczyć. Ale już czuję te prawa autorskie po raz kolejny na odcinku.
Wracaj! Nie! Nie! Coś ty zrobił! Czemu to zrobiłeś?
Pomogłem ci! Byłeś tam uwięziony! Czekałem i czekałem, ale nie wychodziłeś, więc cię wyciągnąłem!
Chłopcze! Nie było mnie tylko...
W chuj wie ile czasu!
Chwilę.
Nie! Nie było cię bardzo <coughs> długo! Nie wiedziałem, co robić! Zostawiłeś mnie! Znowu! <coughs> Nie obchodzę cię!
To niemożliwe.
Powinniśmy odejść, zanim tu wrócą. Mam nadzieję, że masz, czego chciałeś.
Jesus fucking Christ.
Tak.
Ale ile tu trupów leży?
Tam jest wyjście, ale nie ma światła dla mostu. Jesteśmy uwięzieni, a cięciwa wiedźmy jest bezużyteczna.
Ej, no patrząc po ilości trupów, ile on tutaj zasadził, no to nawet zakładając, że wyrobiłby się z pokonaniem jednego w ciągu 5 minut, no to tak myślę, że ze 3 godziny mogło nas tu kurwa nie być.
Jak nie więcej nawet.
Chłopcze,
O, młody, jak chcesz, to umiesz.
przytrzymaj go.
Szapoba! Strzały światłości. Zdobywasz strzały światłości. Strzelaj nimi w kryształy światła, aby nasycić je światłem Alfheimu. Zdobywasz strzały światłości. Strzelaj nimi w kryształy światła, aby nasycić je światłem Alfheimu. Dobra, to już wiem. A jak się ewentualnie zmienia te strzały?
Na mój znak. Wystrzel strzałę w kamień.
Zadziałało!
Teraz możemy wrócić. Chodź.
A, on teraz ten po prostu strzelał. I innej opcji na zmianę tego nie widzę. Dobra, topór poproszę z powrotem, dziękuję.
Schody są zablokowane.
Tam damy radę.
Przed nami kryształ światła. Leży na ziemi. Może pomoże nam opuścić to głupie miejsce.
Dobra, wiem, że te kryształy będzie można podnosić, ale ja chciałbym się jeszcze tak porozglądać troszeczkę dookoła. Bo nóż widelec coś ewentualnie znajdę. Kryształ może już zostać aktywowany, wciśnij, aby wypatrzyć światło. Dobra, nie to chciałem zrobić. A, to po prostu odłożę, no spoko. Arteusie, miałeś strzelić tam. A, nie o to mi chodziło. <laughs> Fuck. Mogę się cofnąć na przykład? Chyba tak średnio na jeża bym powiedział. A, bo ja mogę wejść tędy. Okej, dobra, wait, bo ja tutaj się wrócę. A czy ja w ogóle mam po co się wracać do tego? To jest dobre pytanie. O, dzień dobry. Ała! Jednak nie ała. Dałem radę, zdążyłem, nie było ała. Dobra, tu się z powrotem, rozumiem, wespnę na górę, jak mnie mam. Po co ja to robię? Nie mam zielonego pojęcia. Ale eksploracja! Coś się może znajdzie, jakaś skrzynunia albo coś innego.
Czemu to nie można zeskoczyć jakoś z tego? Byłoby to znacznie łatwiejsze niż takie schodzenie. No i znacznie wygodniejsze. Okej, to ma trochę więcej sensu. Nieważne. O, bez strzelania, panowie. Okej, okej. Trochę nie trafiłem, ale przynajmniej topór trafił sam z siebie. Okej, ktoś jeszcze? Nie? Cudownie. Dobra, to był głupi <laughs> pomysł. Po co to tak czyszczę w ogóle? Nawet autentycznie nie wiem.
Wreszcie! Zapalę kryształ, jeśli znajdziesz odpowiednie miejsce.
Wracajmy na górę.
To chyba znaczy, że trzeba było to zrobić. A holda, bo jestem ciekawy, co się stanie, jak zamontuję ten kryształ w tamtym otworze. To mnie ciekawi. Dobra, wyjmiemy sobie to. <laughs> Jak se truchnę śmiesznie. I co mi to da? Okej, otworzyło jakieś przejście tędy. Które natomiast daje mi możliwość, żeby wejść do skrzynki. Okej, dobra, ma to sens. I nawet bardzo mi to jest na rękę. Znowu to? Serio? Ile tutaj tego jest? To już chyba trzeci taki talizman. Dobra, inną drogą się chyba nie cofnę. Tak więc jeszcze raz trzeba to zrobić. Dobra, czy my w ogóle zdążymy wyjść z Alfheimu przed, powiedzmy, momentem, kiedy będę uznawał, że czas zakończyć stream? Nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. Najpierw trzeba wrócić na górę.
Halo, ale to potrzeba mi oddać. Come back here. Gdzie? A za mną! Gdzie się wzbijasz w powietrze? <laughs> Spadł frajer! <laughs> Ciota! A mogę wejść do tego? Nope. Dobra, tak, wiem, że mam expa. Później się tym zajmę, gro. Nie musisz mi o tym powtarzać. Chociaż mowa tu o mnie, więc może musi. Pewnie bym zapomniał.
To też zablokowane.
O, kolejna skrzynunia. Ale czy możecie mi nie przeszkadzać w zbieraniu rzeczy? Dziękuję. Widzisz, za karę ci się spadło. A mogłeś przeżyć. Po co ci to było? Kurna, wlazłem w ten wybuch, no ja pierniczę. Bąk! To co z tą skrzyneczką? To jest... A, to jest to, co już sobie zebrałem. Które sobie wybrałem najlepsze z tego, co mi się wydaje. Przynajmniej dla mnie na obecną chwilę. Ale teraz pytanie, jak stąd wyjść? Czy ja źle polazłem? Nie no, chyba nie. To jest chyba jedyna droga. Okej, make sense.
Dokąd to zabierasz?
Tutaj oczywiście. Żyćko. A to mogę przeczytać? Może teraz?
Tu, chłopcze!
No dobra, co my tu mamy? Światło Alfheimu. Zrodzeni ze światła do światła wracamy. Światło to rzeka duszy, odmienia nas, pochłania, wynosi ponad życie i śmierć. Światło jest prawdą, światło jest wszystkim. Dobra, rozumiem, że światło jest naprawdę fajne, ale może przy okazji odbiera rozum. No, nie zdziwiłbym się.
Ja potrzebuję tego kryształu? Nie wiem. Oby nie.
O, spójrz! Niebieskie drzwi, które nie są drzwiami.
I misa z piaskiem.
Ale jak niby mam jej dosięgnąć?
A jednak było mi to potrzebne. Fuck! Coś tak czułem, że jest za dobrze.
Będziesz nosił to wszędzie?
Możliwe.
<laughs> Jak będę musiał, to będę nosił. A mam inny wybór? Okej, tam coś się otworzyło. Pytanie, czy to otworzyło się dla mnie, czy dla Arteusa? Aha, trochę bardziej dla mnie, bo jest tu skrzynia. Kurna, ale znowu są dzwony. Pytanie brzmi, kaj one będą?
Może zamiast plądrować świątynię, moglibyśmy stąd iść.
Jeśli zechcę usłyszeć twoją opinię, to o nią poproszę.
Mocne słowa! Ale trochę prawdy w tym jest. Kaj byłby ostatni dzwon, przepraszam bardzo. Nie mam zielonego kurna pojęcia. Gdzieś z tamtej mańki? Nie no, musi być obstawiam gdzieś na widoku. Gdzieś w okolicy najlepiej. Żeby to miało ręce i nogi. A tu jest! Okej, dobra, to ma więcej sensu teraz. Dobra, czy mogę się ustawić tak, żeby go trafić? Chyba nie. Dobra, zdążyłem? Nie, nie zdążyłem. Kurna, jakby to zrobić? Stąd na pewno mogę trafić to. Stąd mogę trafić to, ale tego już kurna nie trafię. A w drugą stronę na przykład? No, tak średnio. Kurna, jakby to zrobić? Chyba że...
Kurna, czy ja mogę... O! Spróbujmy tak to zrobić. Dobra, nieważne, nic mi to nie dało. A, bo ja mogę tam trafić też. Siadło? Siadło! To mi się podoba. Gimme, gimme, gimme. Co dostałem, co dostałem? Kolejny róg. Spoko, wolałbym jabłko, ale róg też przyjmę. Dobra, młody, wracamy do roboty. Aha, dobra, i tak musiałem tam wejść na górę, fuck. Tak? Musiałem tu wejść na górę? No chyba musiałem. I tak potrzebuję znowu wziąć to.
Teraz dotrzesz do misy.
Aha.
A jak tam wejść? To jest dobre pytanie. No, to mi trochę teraz derpa nabiło, nie powiem. Jak on niby ma tam za przeproszeniem wejść? Mam go podrzucić jakoś? Trochę chyba czegoś nie ogarniam. Dobra, chwila, wyjmijmy to. Mogę to rzucić w cholerę? No tak średnio. Dobra, on na pewno musi jakoś wejść najpierw na górę. Tylko żeby wejść na górę, to... Co ja mam kurwa zrobić, żeby wejść na górę? Mogę go tu itnąć?
Houston, mamy problem.
Co to znaczy?
Nasienie.
Zapamiętaj kształt.
Tak, wiem.
Strzeloj! Tylko jak go kurwa na górę posłać? Chyba... Nie, dobra, zaraz, nie, wróć, to nie ma sensu. Bo on się musi dostać tutaj. Więc musi przejść jakoś przez to. Mogę go tędy podrzucić na przykład? A tędy mogę, okej, dobra, ma to teraz więcej sensu.
Zaczynaj.
Wspaniałe drzewo, mężny człek we mnie rozpoczną życia bieg. Tak, to nasienie. Durny zaklęcie. A, więc to jednak drzwi.
Dobra, kwestia jest taka, że obstawiam, że pewnie jak przejdziemy przez te drzwi, to czeka nas jakaś mini napierdzielanka z bossem. A że ja w sumie nie wiem, ile to zajmie, to myślę, że najbezpieczniej w świecie będzie na dzisiaj, obstawiam, że zakończyć ten strumyk.